Siema, siema ludzie, nie wiem jak będzie mnie słychać, bo jadę nietypowym sprzętem, jak można zauważyć. Trochę ciemno jeszcze jest, ale no... Widzicie to, co tu się dzieje? To do czegoś zobowiązuje. Musimy jechać jednak. To nie jest tak, że prześpimy to i przeczekamy i zobaczymy, co się stanie. Tu trzeba działać. Pogoda, jak widać, nie sprzyja, zrobiło się biało. Trochę błotko będzie. No ale co, nam to nie straszne, bo tak jest zawsze i tego nie unikniemy, ale to, co możemy zrobić w naszej sprawie, robimy i działamy. Jak widzicie ludzie, są maszyny, można jechać. Ruszamy na cztery ciągniki, piąty dojedzie w trasie. Tutaj też nawet reprezentuje, widać nas, wspomaga, mimo że nie może jechać. A my lecimy. Zetor przede mną, ja osiemdziesiąt tam, z tyłu osiem trzy trzydzieści, za nim siedem T R K. To będzie konkret, ludzie. Jak my już w końcu ruszyliśmy, bo nigdy z mojego rejonu nie widziałem tylu ciągników, żeby ruszyło. I mam nadzieję, że to nie będzie musiał być kolejny raz, żebyśmy jechali później jeszcze. Chciałbym, żeby to się zakończyło na tych ostatnich wyjazdach teraz. Oby to się spełniło moje marzenie takie, żebyśmy nie musieli strajkować. Byłoby to piękne. Ja przekazuję tam kamerę dalej chłopakom, zobaczymy, co u nich słychać.
Cześć i czołem, siemanko, witajcie. Jedziemy. Mała zbiórka była w Okunicy, tutaj z naszej strony. Jak na tamtym strajku było gdzieś około pięciu ciągników, tak teraz mamy gdzieś około piętnastu. Ładnie się chłopaki zmobilizowali, ale znowu pogoda nas nie rozpieszcza, pada śnieg. Jak wtedy wiał wiatr, to mocny, tak teraz pada śnieg. I znów może być lipa z lataniem dronem, aczkolwiek zobaczę.
Jedziemy na Dala, na Pyrzyce, na taką troszeczkę większą zbiórkę. Eee, potem lecimy, jak chłopaki do nas przyjadą z bani. Praktycznie taki sam harmonogram jak ostat-, na ostatnim strajku. Zresztą będziecie wszystko widzieć. Eee, potem lecimy na Orlen, na Szczecińską też Pyrzycę. I potem już razem ładnie zgrupowani jedziemy w stronę, e, gorąco tu jest trochę. Jedziemy w stronę węzła, węzła Parnice, tam gdzie ostatnio był strajk, gdzie blokowaliśmy węzeł, jak i, jak i potem nie mogliśmy się pomieścić, nawet na moście chłopaki stali. Tak wjeżdżamy tam na S K, S trzy w stronę Gorzowa i przy węźle e, Renice zatrzymujemy się na, na S C w obu kierunkach i blokujemy ją. Także do usłyszenia w kolejnej części odcinka. Powiem tak, dal jest pełniuśki. Nawet telewizja przyjechała. Zjeżdżają się. Czekamy na grupę z bani. Robimy tutaj, oni robią zawijkę, my za nimi i lecimy dalej. Ogólnie pogoda jest masakryczna, ale myślę, że dronem, dronem pójdę do, do góry. Może to się uspokoi na S C czy coś, bo to fajny widok. Zobaczyć tyle ciągników. Jeszcze jest więcej niż tamtym razem. Także jedziemy.
Proszę Państwa, stoimy aktualnie. Zobaczcie, to przede mną jaki szerszeń tu stoi piękny. O, przez szybę średnio widzicie, ale tutaj zobaczcie. Maszyna jest konkret. Jest szeroko, jak to się mówi. A my lecimy powoli, podjeżdżamy, bo jest tak dużo maszyn, tak się nas udało zmobilizować, że aktualnie chyba mamy chwilę przestoju, musimy sami się zredukować wszyscy. Bo jest tak dużo pojazdów, że nie ma możliwości ruchu, aktualnie stoimy, czekamy. Brawo mistrzu, o to chodziło. Tak ma być. O, coś tam się rusza, widzę. Działamy, proszę Państwa, działamy. Ja jadę dalej, zobaczymy się na trasie. A mam nadzieję, że będziemy dalej mogli osiągnąć swój cel i nie będziemy musieli powracać na drogi. Nie będziemy musieli robić tego, co teraz robimy, bo to też nie jest dla nas jakiś super zaszczyt to wykonywać, że musimy tutaj jeździć.
Są mi chłopaki.
Dobrze jest. O, już teraz.
Teraz zbieramy się w kolumnę i lecimy.
Ten co miał, no.
Te obrysy u góry?
Nie, yy, obciążnik ten co duży miał.
A nie wiem, czy będzie.
Z tych starych, o taki, taki jak ten.
No.
Tir nawet kolejny.
Chłopie, zanim my tu wyjedziemy, to to chwilę potrwa, nie? No, mówię ci.
Człowiek.
Eee, ciekawie. Sto osób, ładnie.
Ważne, że przyjechali chłopaki. A ten co?
No co, burak się znalazł, no co?
Zablokował.
No zablokował, no co? Nie, są tacy, no to co? Dzieje się.
Albo nie wiedział chłopak.
Jak nie wiedział, no ślepy jest, że ciągniki stoją, nie ma tam przejazdu. Co, on ma oczy w dupie, za przeproszeniem.
Kurwa twojego indyka to żeś przywiózł z Pniewa, jakby zajebał. To by był omiot ptasi.
W tym Magnumie, nie? Mój kolega znowu.
Tak?
Szkoda mi szkoda, bo to, to drogocenny towar.
No, ten Renówka.
Tak jebie, żeby taczka wystarczyła. To dobra, to dwie taczki mogę przeznaczyć.
Dobry gość.
A czemu tam stoimy? Stoję, żeby ten ciągnik zjechał, bo co z tego, że my ruszymy, jak tutaj się ruch odbywa, panowie, prawym pasem nie jest zablokowany. Jakby było, że zablokuje policja pas, żeby nie najeżdżali i wy wyprzedzicie ten ciągnik, to bym pojechał. A jak ja ruszę, a tu się odbywa ruch, to wy się zablokujecie w pizdu i tak, my będziemy na Faraonie, a wy będziecie jeszcze tam stali pod tym Muhlenbergiem.
Ja sobie wyobrażam już ludzi, jak będę, będzie trąbienie, nie?
To, że trzeba jechać, bo będzie zaraz pizda.
To ludzie będą podskakiwać z ten, z wrażenia.
Bo jak kurwa jakieś pogotowie albo kolejna straż miałaby jechać, tak chuj, ona, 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 ona tu nie przyjedzie, nie ma opcji. Jedna tylko? Na razie nic nie widzę, czysto jest. Dobra.
Co to za miasto i gdzie? Pyrzyce Zachodniopomorskie.
W tym przy rondzie jedna pojechała na razie. Na wysokości Rossmanna straż jest,
No Rusek jest.
Rusek, no.
puszczajcie znowu.
Ten co był wcześniej.
To jest.
Cały przód troszkę wolniej, bo bardzo się porozciągało wszystko.
Ole male tego.
No.
Jest fajne, no, stroboskopy u góry do dachu.
No.
Czarni leci straż.
Godzinę dwunastą. Jesteśmy właśnie w Pyrzycach, właściwie tu już z nich wyjeżdżamy. Objechaliśmy dwie stacje paliw. Zebraliśmy całą ekipę, jaką byliśmy w stanie. Szacunkowo nie wiem, ciężko powiedzieć. W ostatnim vlogu tutaj kolega zarzucił, czyli Robert prowadzący cały kanał, zarzucił około trzystu maszyn. No i okazało się, że się nie pomylił, no bo wyszło faktycznie razem z autami oznakowanymi flagą oraz y, ciężarówkami wyszło równo trzysta pojazdów. I powiem wam, że ja widzę dużo nowych pojazdów. Sam jestem zresztą ciągnikiem, jak widzicie, nietypowym, bo tego nie znacie jeszcze. trzysta osiemdziesiąt pięć Ursus. I jestem teraz w pełni przekonany, że jak rzucę słowo pięćset, to mogę nawet zaniżyć lekko tą wartość, bo naprawdę ciągników jest sporo, nowo dużych y, takich y, nazwisk znajomych, którzy wcześniej nie byli, a teraz są. I powiem wam, że jestem zaskoczony miło, bo to, co się dzieje tutaj, to powiedziałby jeden znany klasyk, mają rozmach, wiadomo kto i gdzie. Ale kurde, powiem wam, dzieje się, dzieje się, zobaczcie. My nie utrudniamy ruchu. My nie utrudniamy ruchu, zobaczcie, straż swobodnie przejechała. Nie ma żadnego problemu. Problem jest w tym, że my demonstrujemy, pokazujemy, co nas boli. To, że musimy zebrać poparcie, no to robimy to w taki sposób. Flagi, różne po te napisy na pojazdach i demonstrujemy. Ja osobiście wolę tak. Powiem wam, to jest dźwięk. Czwórka bez turbiny, no. Jest maszyna konkret. No to co, mamy w składzie tak, przede mną Zetor siedemdziesiąt dwa czterdzieści pięć, którego też nie było wcześniej, a teraz jest. No i powiem wam, że tą maszynę możecie kojarzyć z moich vlogów. Może vlogów? Może bardziej z... Chyba z vlogów będzie, no. I przed nim jedzie Perkins, który był na poprzednim strajku, też był tutaj, też był używany. Czekajcie, przymknę sobie drzwi, bo akustykę będzie mieć lepszą, czekajcie. Trochę wam poopowiadam mogę tak z grubsza, o. Przymknęliśmy się elegancko. Co ja wam tu mogę więcej powiedzieć, no. Jedziemy w strajku, za mną jadą już nowsze maszyny. Naprzód wystawiliśmy starsze. Gdzieś tam zapoda- zapodziały się pojedyncze sztuki starszych maszyn na tyle, bo no ciężko je, uz, uz, jakby to zobaczyć, takie w dobrym stanie technicznym, które by się nadawały na drogę. A sami wiemy, że wielu z nas ma ciągniki, które by służyły tylko wokół komina i daleko nimi się nie podróżuje, a mogłyby tu przyjechać. No ale są przepisy ruchu drogowego, my też się musimy do nich stosować, też musimy spełniać pełne normy, wymogi. To nie jest tak, że my tutaj przyjeżdżamy byle czym.
Bo mówicie nieraz, że nowe maszyny tylko wyjeżdżają na strajk, no bo takie tylko są w stanie spełnić wymogi obecne. Czy to emisji spalin, czy to yy, różne przeglądy obowiązkowe i tak dalej. Ja dzisiaj rano doposażałem ciągnik jeszcze w niezbędne rzeczy, bo może podczas takiego protestu spotkać się sytuacja, że mnie skontroluje policja. No i też będę musiał przedstawić, co posiadam i tak dalej i mogą mnie zatrzymać, nawet mogą mi mandat lepić, mimo że nas eskortują. Więc wolę się uprzedzić, upewnić wcześniej, że wszystko mam i na pewno dojadę i nic mi się nie stanie. Co do innych maszyn, no nie wszyscy tak mają, bo na przykład nie wydaje mi się, żeby ktoś jadąc taką przysłowiową trzydziestką, sześćdziesiątką miał chociażby apteczkę albo trójkąt z sobą, bo już tam o gaśnicy to nie wspomnę, bo to tak rzadkość, ale chociażby tą apteczkę, nie, bo to kurde jest ważne, a trójkąt no nie obowiązko-, obowiązkowy jest, tak, więc też powinniśmy posiadać. A czy zawsze to zabieramy w pole? No niekoniecznie. I właśnie to jest taka trochę przestroga, że to jest taka nasza podstawa, musimy o to dbać, nie? Co mógł wam jeszcze więcej powiedzieć? Na ten moment aktualnie kierujemy się na S trzy. Podejrzewam, że mój pół-, współprowadzący jest gdzieś z tyłu za nami i będzie tam też, y, nagrywał. Tak więc może zobaczmy, co u niego słychać.
Wjeżdżali.
To jest protestu.
Chłopaki, kto ma tam aparaty, my już będziemy na S C.
Zajmujemy dwa pasy, proszę państwa. Będziemy lecieć jednak środkiem.
Zadupcu parę fotek.
Tutaj, tutaj stałem, na początku.
Robimy to, zobaczcie, co się dzieje.
O, jak stoją, stoją chłopaki.
Teraz będzie popłoch dopiero.
Jest i sześćdziesiątka słynna nasza, jest i kolega. Zobaczcie, jaka maszyna. Ale idzie, to ma turbinkę, nie?
Boli. Tam stoi klas. Na tym.
Ale idzie.
Na McDonaldzie klas stoi.
Lecimy równo. Całe zapasy nasze.
I do kamery!
Kamery w róg masz.
Kto jest jako ostatni tutaj z naszych?
Ja się wyłączę na razie, nagram kilka ujęć z przejazdu. Zobaczcie, straż zatrzymała jakiś tam.
Chyba Arek Buruk, nie wiem, nie wiem, czy oni są na tym kanale, czy nie.
A jak teraz będzie fajnie wyglądać z góry. Elegancko.
Dobrze jest, jest bąbel.
Jest i bąbel, nagrywa. To się kameruje.
O człowieku.
Tomek, deptaj mu tam, deptaj. Na środek, szybko.
Policja stoi.
Proszę Państwa, wjechaliśmy na autostradę. Zobaczcie, jaka maszyna. Kto ją kojarzy z poprzedniego filmu. Zobaczcie. Jeden wieczór i chłopaki odrąbali kawał roboty. Zobaczcie. Odmalowana, odpicowana na nowo. Fanfary, klaksony. To jest maszyna teraz. Ja osiemdziesiątką dalej lecę. Blokujemy autostradę, jak widać, dwa pasy zajmujemy naraz. Ale to daje. Mały, ale wariat, naprawdę. Za nami ekipa cała, kamery, proszę Państwa. Może nie o to Polska walczyła, bo tego byśmy nie musieli robić dzisiaj. Ale jak widzę zaangażowanie, to serce się cieszy, naprawdę. Kurde, nie wiem jak to, to opisać, jak to powiedzieć. No bo to, co zrobili rolnicy jako zjednoczeni, jako jedna ekipa, jako, jako grupa ludzi dogadujących, dogadujących się z sobą, to jest naprawdę coś takiego, co ciężko uzyskać nawet w szkole, w klasie, gdzie osób jest dwadzieścia, a my to robimy grubą ilością ludzi, naprawdę to jest, to nie jest tak, że to jest pięć osób, nas tu jest ponad pięćset, ludzie! Szczerze dziękuję każdemu, kto popiera, a każdemu, kto neguje, radzę zapoznać się z tym, co się dzieje na świecie obecnie, bo to nie jest sprawa od dzisiaj, a nie od wczoraj. Walczymy o coś poważniejszego. A ja muszę z wami się żegnać. Ciekawe, co teraz robi tam Robert, bo z tyłu, bo słyszałem, że już też już dołączył autostradę. Robert, jak tam u ciebie?
I tak, jesteśmy już na S C. Miałem live'a przez praktycznie od Pyrzyc aż do tego momentu, ale dostałem bana na live na TikToku. Jak widzicie, za mną jest nas dużo, można powiedzieć. Także co, widzimy się na węźle Rynice. Jesteśmy na miejscu, można by rzec. Ładnie się zaraz poustawiamy. Jeszcze do przodu. No i siedzimy. Cyk.
Czy siostra pana byłego ministra Telusa też sprowadzała zboże i firmie? Zadaję pytanie, to trzeba sprawdzić. Nikt się nad tym nie pochylił. Ja myślę, jest tu pan prezes, że my przez Izbę będziemy mogli to zrobić. I będziemy mogli wykazać te osoby. Ale do państwa mam też prośbę. No jeśli już tak będzie, to wy te listy Europejskich. Unia Europejska to zmienia. We Francji dochodzą odpowiednie ugrupowania, które będą chciały politykę zmieniać. I mam nadzieję, że na korzystną. W Niemczech to samo. W Polsce na razie nie ma takiego ruchu. Wchodźcie jako młodzi, zbierajcie podpisy, startujcie i macie szansę, żeby to wszystko zmieniać. Ja też kiedyś myślałem, że inni za mnie zrobią. To jak zrobili, to widać, bo dzisiaj tu jestem. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Poczekaj, poczekaj.
W pierwszej chwili podnoszą te koszty, yy, ograniczają tym samym produkcję, co chwilę jakieś ugorowania, jakieś wymysły zasiewów i wszystkiego po kolei. I co robi Unia? Unia w tym momencie robi to, że to, co brakuje nam wewnątrz wspólnoty, produkty rolno-spożywcze, ściąga za, no, spoza granic Unii Europejskiej. Podpisują umowy z krajem Mercosur. Teraz jest to Ukraina, za chwilę to będzie, będą Chiny. Mówię, rolnicy to widzą. Unia Europejska nie jest zgrają urzędników, którzy myślą i chcą zrobić dla społeczeństwa dobrze. To
Jak za wolno, jedzie przepisowo, dalej strajk trwa. Już nie, już nie, już każdy się spieszy.
Strajk, strajki po strajku, ogólnie już jest ciemno. Jest, zrobiło się ciemno, rozjeżdżamy się.